Szanowni Państwo, dzień dobry, przepraszam, że zakłócam spokój niedzielny, natomiast pragnę złożyć niniejszym oświadczenie jako prezes Federacji dla Rzeczypospolitej, że doszło do pewnego nieporozumienia. Otóż dnia 21 sierpnia ma dojść do Kongresu Federacji dla Rzeczpospolitej, na którym to kongresie mamy podjąć decyzje dotyczące zmiany nazwy partii. To jest taka oddolna inicjatywa federatów. Dlatego między innymi jednym z głównych powodów jest to, że wielu naszych wyborców myli nas z Konfederacją. Druga, uchwały na temat dalszego funkcjonowania, podsumowania działalności Federacji i tak dalej. No, to są normalne rzeczy. Bardzo cieszę, chcę podkreślić, że informacja o tym, że wchodzimy w koalicję z republikanami Adama Bielana, takie zainteresowanie wywołało wśród ogólnopolskiej prasy. Bardzo nas to cieszy, ale pragnę powiedzieć, że to przedwczesne tezy. Jeszcze daleka droga do jakichkolwiek porozumień, czy to z partią Adama Bielana, czy też być może z innymi ugrupowaniami. Wszystko przed nami. Dziękuję serdecznie i nie zawracam głowy. Kłaniam się.